Wiemy, kiedy dokładnie Doda dała kosza Dariuszowi Pachutowi. Tylko u nas nowe informacje. Kiedy Doda i Dariusz Pachut się rozstali? Świat gwiazd dotarł do nowych informacji. Od kiedy piosenkarka nie jest w związku ze sportowcem? Kropka. Partnerzy Dody. Z kim była w związku? Doda wiele razy opowiadała w wywiadach, że jedyne, czego brakuje jej do pełni szczęścia, to prawdziwa miłość. Gwiazda dotychczas była w kilku głośnych związkach, z których żaden nie przetrwał próby czasu. Ma za sobą dwa małżeństwa i kilka relacji, w których trakcie pokazała, jak wiele jest gotowa poświęcić dla partnera. Pierwszym mężem Dody był Radosław Majdan. Z czasem okazało się, że ją zdradzał, co doprowadziło do rozwodu. W kolejnych latach związała się z Nergalem, dla którego, gdy zachorował na białaczkę, zorganizowała ogólnopolską akcję w poszukiwaniu dawcy szpiku. Kolejnymi wybrankami serca piosenkarki byli między innymi Emil Hajdar, Emil Stępień, z którym wzięła ślub w Hiszpanii, oraz Dariusz Pachut. Doda i Dariusz Pachut zakończyli związek. Nic nie wskazywało na to, że uczucie Dody i Pachuta wypali się w tegoroczne wakacje. Para od tygodni uchodziła za szczęśliwą. Publikowali wspólne zdjęcia i relacje z romantycznych wypadów. Doda z całych sił dopingowała ukochanego, gdy ten ruszył zdobyć wodospad Jambila w Peru. Niespodziewanie 18 lipca do mediów przedostała się informacja o rozstaniu gwiazdy i sportowca. Poniekąd potwierdzeniem tych rewelacji były usunięte z social mediów wspólne zdjęcia. Sami zainteresowani nie zabrali jednak głosu w sprawie. Fanów artystki zaniepokoiło jednak nagranie, jakie udostępniła na swoim profilu na Instagramie. Doda rozpłakała się w podróży. Wszystko przez zakochaną parę. Rabczewska zamieściła w mediach społecznościowych kilka kadrów z egzotycznej wyprawy. Fani zwrócili uwagę na post, w którym przyznaje, że przez ostatnie 2 tygodnie schudła aż 5 kg, co nie było dla niej powodem do dumy.
Czy przyczyną mógł być stres? Jeszcze większe wrażenie zrobiło nagranie, na którym piosenkarka obserwuje przypadkową parę i jej zaręczyny. Widzimy wokalistkę zalaną łzami, czerwoną od płaczu i niezdolną do wykrztuszenia słowa. Krzywi się tylko z bólem, kiedy jej przyjaciółka pyta, czy tamte osoby będą w przyszłości szczęśliwe. Internauci, widząc takie kadry, popadli w oburzenie. Doda wzruszyła się na widok zaręczyn. To, co dzieje się obecnie w mediach społecznościowych Pachuta, nie mieści się w głowie. Sympatycy Dody zaczęli wytykać mu, że złamał serce ich idolce. Fajnie to na czyimś wizerunku się wylansować. Szkoda, że nie ma komentarza, co z Dodą. Wiele osób, też ja, dotarłam tu dzięki właśnie Dodzie. I kurczę, wkręciłam się w was. Teraz smutno i brak info. A Doda cierpi. Kropka. Szkoda, bo fajna para była z nich, fajnie się ich oglądało, pisali internauci. Kiedy Doda i Dariusz Pachut rozstali się? Światu gwiazd udało się dowiedzieć, kiedy Doda i Dariusz Pachut rozstali się. Według naszego informatora para zakończyła swój związek za kulisami show TVP, Roztańczona Polska. Wszystko miało miejsce we Władysławowie. Po koncercie doszło między nimi do ostrej wymiany zdań w hotelu. Doda musiała podjąć trudną decyzję o rozstaniu, mówi nasze źródło. Koncert we Władysławowie, o którym mowa, miał miejsce 16 lipca. Od tamtego czasu artystka skupia się na pracy. Grafik Dody jest wypełniony po brzegi. 6 października rozpocznie trasę koncertową promującą płytę Akwaria, w której ramach odwiedzi 10 miast w Polsce. We wrześniu premierę będzie miało jej nowe reality show, Doda Dream Show. Do tego dochodzą regularne występy podczas najróżniejszych telewizyjnych koncertów. Przed wokalistką między innymi udział w projekcie Roztańczony Narodowy.